To jest pierwszą niedzielę po Trójcy Przenajświętszej na obchód Święta Miłosierdzia Boskiego, dołączając do tego święta odpust zupełny. Odmawia się na różańcu. Odmawiając tę koronkę, wpatruj się w duchu podczas każdego dziesiątka w jedną ranę Zbawiciela. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Na dużych paciorkach. O Jezu, Zbawco świata, któremu tylko jedna rzecz jest niepodobna, to jest, żebyś się nie ulitował nad nieszczęśliwymi. Wysłuchaj nas. Na małych paciorkach. O mój Jezu,
Miłosierdzia, o mój Jezu, miłosierdzia, o mój Jezu, miłosierdzia, o mój Jezu, miłosierdzia, o mój Jezu, miłosierdzia, o mój Jezu, miłosierdzia, o mój Jezu, miłosierdzia, o mój Jezu, miłosierdzia, o mój Jezu, miłosierdzia, o mój Jezu, miłosierdzia.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Jezu, Zbawco świata, któremu tylko jedna rzecz jest niepodobna, to jest, żebyś się nie ulitował nad nieszczęśliwymi. Wysłuchaj nas. O mój Jezu,
Miłosierdzia,
o mój Jezu,
miłosierdzia, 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 miłosierdzia.
o mój Jezu, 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 Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Jezu, Zbawco świata, któremu tylko jedna rzecz jest niepodobna, to jest, żebyś się nie ulitował nad nieszczęśliwymi. Wysłuchaj nas. O mój Jezu, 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 o mój Jezu,
Miłosierdzia, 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 miłosierdzia.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Jezu, Zbawco świata, któremu tylko jedna rzecz jest niepodobna, to jest, żebyś się nie ulitował nad nieszczęśliwymi, wysłuchaj nas. O mój Jezu, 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 o mój Jezu,
Miłosierdzia, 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 miłosierdzia.
o mój Jezu, o mój Jezu, o mój Jezu, o mój Jezu. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Jezu, Zbawco świata, któremu tylko jedna rzecz jest niepodobna, to jest, żebyś się nie ulitował nad nieszczęśliwymi, wysłuchaj nas. O mój Jezu, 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 o mój Jezu.
Miłosierdzia, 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 miłosierdzia.
Ojcze nasz, któryś jest, chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módlmy się. Boże, który uciekającym się do Twojego miłosierdzia z ufnością nic odmówić nie możesz. Zmiłuj się nad nami, Matko Najświętsza, pod krzyżem bolejąca, módl się za nami. Modlitwa Ojca Świętego Piusa dziewiątego. Przybądź już, Panie, przybądź i nie ociągaj się, przekuś ludowi Twojemu, odpuść winy nasze, wejrzyj na odpuszczenie nasze, na opuszczenie nasze. Nie w sprawiedliwości naszej ścielemy się przed obliczem Twoim, ale w wielkości zmiłowania Twojego obudź moc Twoją i przybądź, ukaż nam oblicze Twoje, a będziemy zbawieni. Amen.
Na większą cześć i chwałę Pana Boga w Trójcy Jedynego i na pożytek dusz naszych zbawienny czyta nam Kościół Święty Matka Nasza dziś w niedzielę wśród oktawy Bożego Ciała, w drugą po zesłaniu Ducha Świętego, lekcję zaczerpniętą z listu pierwszego świętego Jana Apostoła. Módlmy się. Nie dziwujcie się, jeśli was świat nienawidzi. My wiemy, że jesteśmy przeniesieni ze śmierci do żywota, gdyż miłujemy braci. Każdy, kto nienawidzi brata swego, mężobójcą jest. A wiecie, że wszelki mężobójca nie ma żywota wiecznego w sobie trwającego. Po tym poznaliśmy miłość Boga, iż On duszę swą za nas położył i my powinniśmy kłaść duszę za braci. Kto by miał majętność tego świata i widział, że brat jego jest w potrzebie, a zamknąłby przed nim wnętrze swoje, jakże w nim przebywa miłość Boga? Synaczkowie moi, nie miłujmy słowem ani językiem, ale uczynkiem i prawdą. I słowa Ewangelii Świętej według świętego Łukasza z rozdziału czternastego, których to jako Bożych słów stojąc z nabożnością wysłuchajcie. Onego czasu powiedział Jezus faryzeuszom tę przypowieść. Pewien człowiek wyprawił wieczerzę wielką i wezwał wielu. I posłał sługę swego o godzinie wieczerzy, aby powiedział zaproszonym, żeby przyszli, bo już wszystko gotowe. I zaczęli się wszyscy razem wymawiać. Pierwszy mu rzekł: kupiłem wieś i muszę wyjść i obejrzeć ją. Proszę cię, miej mnie za wymówionego. A drugi: kupiłem pięć par wołów, idę je spróbować. Proszę cię, miej mnie za wymówionego. A trzeci rzekł: żonę pojąłem, a przeto nie mogę przyjść. I wróciwszy, a wróciwszy się, sługa oznajmił to panu swemu. Wtedy gospodarz rozgniewany rzekł słudze swemu: wyjdź prędko na ulicy, uliczki miasta, a ubogich, ułomnych i ślepych i chromych wprowadź tu. I rzekł sługa: Panie, stało się, jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. I rzekł pan słudze: wyjdź na drogi opłotki, a przymuszaj, aby wchodzili, aby dom mój był napełniony. Powiadam wam, że żaden z tych mężów, którzy byli wezwani, nie skosztuje wieczerzy mojej.
Tyle to słów Bożych i słów Ewangelii Świętej przeznaczył Kościół Święty do czytania dziś, w niedzielę wśród oktawy Bożego Ciała, drugą po zesłaniu Ducha Świętego. Najświętszą ofiarę mszy świętej składam dzisiaj kolejną, trzecią za świętej pamięci.